Bo tak jak Berek Joselewicz przeprowadził Kościuszce dwustu Żydów, tak jak przyszło powstanie styczniowe, to dokładnie tylu też Żydów, dwustu Żydów wsparło polskie powstanie, powstanie styczniowe. Jaka była tego przyczyna? No, na pewno taka, że, że po prostu Żydzi uważali przez wieki, że wszystkie wojny są sprawą polską. To nie jest żydowska sprawa, było powszechne powiedzenie. To też ciekawe to trwanie takiej mentalności, nie tylko typowe dla żydowskiej, mentalność narodów yy, czy cywilizacji w ogóle się niemalże nie zmienia przez wieki. I toż to podejście do sprawy. To nie jest polska sprawa, a nam jest wszystko jedno, czy nad synagogą zawiśnie biało, biały polski orzeł, czy dwugłowy ruski, czy niemiecki, czy austriacki. To są, Żydzi dzielili zawsze sprawy na sprawy polskie i żydowskie. Podkreślam, nie czując się obywatelami, mówili, to są polskie sprawy, to nie nasze, nam jest wszystko jedno. I ten niewielki udział w, w, w jakichkolwiek walkach, wysiłkach o odzyskanie państwa, no niestety był jaki był. Choć można powiedzieć, że ze strony polskiej Polacy trochę byli naiwni, bo jak się popatrzy na te sto dwadzieścia trzy lata, to cały okres to jest jedno polskie wołanie w stronę Żydów, żeby wsparli y, y, polskie walki o niepodległość.